To jest 8:10. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Rozmawiamy o katastrofie ekologicznej na Górnym Śląsku.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.
Arkadiusz Gruszczyński, to jest podcast 8:10 Gazety Wyborczej. Państwa moją gościnią jest Urszula Zielińska, wiceministra klimatu i środowiska, współprzewodnicząca Partii Zielonej Koalicja Obywatelska.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
W zbiorniku Dzierżno Duże zginęło ponad 100 ton ryb. To prawda?
Tak, na Śląsku zbiornik zwany jeziorem, ale tak naprawdę jest starym osadnikiem wód pokopalnianych.
Dla porównania w trakcie sprzed 2 lat katastrofy ekologicznej na Odrze wyłowiono 350 ton ryb. Od kiedy Ministerstwo Klimatu wie o katastrofie ekologicznej na Górnym Śląsku?
Od początku sierpnia, właściwie od kiedy ona się zaczęła, czyli od 3 sierpnia. Od 3 sierpnia to usłyszeliśmy o dużych śnięciach. Gdzieś w okolicy 2 sierpnia pobraliśmy tam próbki wody.
My, czyli kto?
My, czyli zespół międzyresortowy do spraw Odry, a tak dokładnie mówiąc Generalny Inspektorat do Ochrony Środowiska.
W tym międzyresortowym zespole do spraw Odry, które ministerstwa są?
Prowadzi to ministerstwo, ten zespół Ministerstwo Klimatu i Środowiska. Kluczowe jest Ministerstwo Infrastruktury, które odpowiada za gospodarkę wodną. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji odpowiada za zarządzanie kryzysowe. Ministerstwo Rolnictwa, bardzo ważne, ponieważ częścią zanieczyszczenia rzek są biogeny z pól. To są te główne ministerstwa, ale oczywiście również Ministerstwo Przemysłu i Ministerstwo Aktywów Państwowych, bo też ze spółkami musimy bardzo teraz intensywnie współpracować, żeby naprawić tę sytuację.
Czyli na początku sierpnia pobrano próbki wód i już szybko było wiadomo, że rozwinęła się tam alga.
W bardzo dużych, alarmujących ilościach, natomiast to było, w sensie, że jeśli dobrze pamiętam, wyniki tych próbek znaliśmy w piątek. Okazało się, że w zbiorniku, w którym do tej pory nie notowano w ogóle algi i uważano go za zbiornik takiej wody bezpiecznej pod tym kątem i chcieliśmy użyć wody z tego zbiornika, żeby zasilić kanał Gliwicki, w którym zaczęliśmy notować wysokie poziomy algi i dlatego pobraliśmy próbki, bo tam nie było do tej pory, ze względu na brak problemów na tym zbiorniku wcześniej, nie było jakiegoś punktu stałego monitorowania.
Zrozumieliśmy, że tam już są bardzo wysokie poziomy algi i dosłownie z dnia na dzień, z piątku na sobotę spadł tam duży deszcz i rano w sobotę zaczęły się masowe śnięcia. Widzimy, że to jest pewna zasada. Zaczyna to być widoczne jako taki wzorzec. Tam, gdzie woda jest bardzo zasolona, bardzo chętnie i szybko rozwija się tak zwana złota alga i następnie przy załamaniach pogody, dużym wpływie wody słodkiej, ten organizm algi reaguje w taki sposób, że wypuszcza toksyny i zabija ryby i inne gatunki często żyjące w tym zbiorniku. I tak dokładnie się stało. To były gigantyczne śnięcia. Również dlatego, że w tym zbiorniku prowadzona jest, no tam było bardzo dużo ryb, bardzo dużo takich okazałych ryb, ze względu na to, że tam prowadzona jest gospodarka tak zwana no-kill, czyli można złowić rybę, ale trzeba ją wrzucić z powrotem do zbiornika ze względu na osady denne, które mogą być toksyczne. Tak jak mówię, to był kiedyś stary zbiornik, taki osadnik denny.
Czy wiadomo, kto odpowiada za zanieczyszczenie akurat tego zbiornika?
Tak naprawdę cały przemysł tam kieruje, cały przemysł, który znajduje się po niżej zbiornika, czy powyżej, mówiąc w górę rzeki, czyli wiele śląskich kopalń, ale też inne zakłady odprowadzają tam swoje wody odpadowe, czyli takie poprzemysłowe. One są bardzo mocno zasolone. No, widzieliśmy jednocześnie, badając tą wodę w różnych miejscach, że na przykład poziom zasolenia w niektórych miejscach przekraczał dziesięciokrotnie normę zasolenia.
No i dlaczego Ministerstwo Aktywów Państwowych, Ministerstwo Przemysłu nic z tym nie robią? Czy te zgody, które otrzymują te kopalnie, te przedsiębiorstwa, nie powinny być zweryfikowane?
Tak, powinny być zweryfikowane.
Ale nie są.
Powinny być zweryfikowane i aktualne Ministerstwo Aktywów Państwowych i Ministerstwo Przemysłu pod nowym kierownictwem robią z tym. Opracowujemy wspólnie taki pierwszy plan inwestycyjny dla odsalania tej wody i oczyszczania jej, zanim ona zostanie wprowadzona do rzeki Kłodnicy, która przepływa przez zbiornik Dzierżno, która następnie i dalej rzeką Kłodnicą wpływa do Odry. Taki pierwszy plan powstanie w tym roku. Szukamy finansów, bo wiemy, że spółki, znaczna część tych spółek, zwłaszcza górniczych, no nie jest w najlepszym stanie finansowym, to tak mówię oględnie.
No wiadomo, są one nierentowne, ale czy w związku z tym
Natomiast tu powstaje pierwszy plan i to jest bardzo ważne, ponieważ nikt dotąd nie mówił, ten poprzedni rząd w ogóle nie mówił o źródłowych przyczynach pojawienia się algi.
Mówiono, że pojawiła się alga, nie wiadomo właściwie dlaczego, bo te wody były zawsze takie zasolone, więc w sumie to nie wiemy. Jakieś przyczyny naturalne, no, różne bajki opowiadano, jeśli chodzi o praprzyczyny, źródłowe przyczyny występowania złotej algi. Stąd ja jako posłanka wtedy tak bardzo się denerwowałam na takie postawienie sprawy, ponieważ jeżeli nie odkryjemy źródłowych przyczyn, to nie zajmiemy się systemowo naprawieniem i odbudową tego systemu. Dzisiaj państwo z PiS-u przekłamują, wybierają kompletnie z kontekstu jakieś jedno zdanie mojej wypowiedzi i nakładają to na to, co mówię dzisiaj i próbują mi jakąś niekonsekwencję zarzucić, że wtedy mówiłam, że to nie złota alga, a teraz mówię, że to nagle złota alga. Nie, nie, proszę państwa, to jest wciąż ten sam mechanizm. Zanieczyszczone, zasolone wody są świetnym środowiskiem dla rozwoju tak zwanej złotej algi, która notabene jest słonowodnym organizmem i ona nie powinna mieć środowiska w słodkowodnych rzekach w Polsce, a ma, świetnie się tu czuje, dlatego że tak mocno je zasoliliśmy.
O tym systemowych rozwiązaniach za chwilę dopytam. Chciałbym, żeby wybrzmiało dosyć dokładnie to, co czeka nas w najbliższych tygodniach. Po pierwsze, czy złota alga już została zneutralizowana w tym zbiorniku na Górnym Śląsku?
W zbiorniku Dzierżno wciąż notujemy w codziennych badaniach bardzo wysokie poziomy złotej algi i w związku z tym wciąż obawiamy się, że przy każdym kolejnym większym załamaniu pogody mogą wciąż pojawiać się śnięcia. Na razie, na ten moment dziś ich nie obserwujemy. Obserwujemy, że zbierane są resztki tak naprawdę pozostałości ryb, które tam zginęły w poprzednich dniach. Natomiast no, wciąż jest ryzyko, że będą kolejne. I
Czy istnieje ryzyko, że również zostanie zanieczyszczona w ten sposób Odra, o czym już teraz alarmują posłowie i posłanki Prawa i Sprawiedliwości?
no właśnie udaje nam się powstrzymać to rozlewanie algi dalej wzdłuż ze zbiornika Dzierżno przez rzekę Kłodnicę do Odry, a udaje nam się to powstrzymać przy pomocy naukowców i takiej bariery dezynfekcyjnej, jeżeli mogę to tak nazwać, którą ustawiliśmy na rzece Kłodnicy. Stosujemy tam nadtlenek wodoru, tak zwany perhydrol lub jak kto woli wodę utlenioną w dużym rozcieńczeniu i to okazuje się pomaga nam zbić te poziomy algi z ponad 100, prawie 200 milionów do kilku albo nawet kilkudziesięciu tysięcy, ponad 95%, czyli udaje nam się prawie całą tą algę wyeliminować taką kurtyną rozstawioną na rzece Kłodnicy i dzięki temu powstrzymujemy te wysokie poziomy algi w jednym ognisku, czyli w tym zbiorniku Dzierżno. Na razie udaje się to powstrzymać dzięki dużej pracy i wysiłkowi naukowców, również Piąty Pułk Chemiczny z Tarnowskich Gór Wojska Polskiego to de facto zabezpiecza, ponieważ oni są przeszkoleni do obsługi tego jakby nie było środka chemicznego. Podkreślić chcę tu bardzo mocno, że to jest tylko działanie doraźne, bardzo kryzysowe. Nikt nie planuje i nie zamierza stosować tego środka teraz systemowo, zalać polskich rzek, jak to niektórzy komentują w mediach, perhydrolem. Również chcę podkreślić, że ta woda utleniona jest w bardzo niskim stężeniu. To, co kupujemy w aptece na odkażanie ran, tak dla porównania, ma stężenie 2%, natomiast to, co jest w rzece Kłodnicy, ma stężenie na tym obszarze oddziaływania około 5 kilometrów, tysiąckrotnie niższe niż to, czym odkażamy sobie rany, ale mimo wszystko podkreślam jeszcze raz, to jest bardzo wyjątkowo kryzysowe, jednorazowe działanie.
Ale jednocześnie są naukowcy,
To nie jest sposób systemowy na całe zło, którym jest zasolona, brudna rzeka, w której rozwija się złota alga i zabija organizmy wodne.
jednocześnie część naukowców alarmuje, że to chemiczne rozwiązanie nie eliminuje tylko algi, ale również ryby, które pozostały w tym zbiorniku. To prawda?
Nie mamy takich dowodów. Mamy na miejscu naukowców, którzy cały czas monitorują to środowisko wodne i do tej pory na razie nie mamy takich obserwacji. Oczywiście ten eksperyment badawczy trwa. Oczywiście przedłużone działanie tego nadtlenku wodoru może mieć jakieś niekorzystne działanie, dlatego jest to eksperyment badawczy, dlatego jest tam około 15 naukowców współpracuje z różnych instytutów, z różnych ośrodków badawczych nad zabezpieczeniem tego, monitorowaniem i badaniem wpływu. Natomiast na dzień dzisiejszy nie mamy takich obserwacji, żeby to miało negatywny wpływ na inne organizmy wodne, które tam się dzieją. Zrobiliśmy takie sprawdzenie przed rozpoczęciem eksperymentu i cały czas na bieżąco są pobierane próbki bentosu, jakby wszystkich organizmów wodnych, które tam możemy znaleźć. I oczywiście monitorowane są ryby i wręcz zauważyliśmy, że one bardzo dużo też w pewnym momencie zaczęło napływać w ogóle z góry martwych ryb. I to był też problem, bo to jakby też oprócz tego, że jest ogólnie katastrofą środowiskową, to też zaburza to całe badanie. Natomiast obserwowaliśmy, że wręcz ryby, ślimaki po zastosowaniu tego perhydrolu jakby lepiej się zachowują w tej części oczyszczonej wody niż w tej powyżej, znacznie lepiej niż w tej powyższej, w której woda jest toksyczna, żółta, ma kożuch na powierzchni i wygląda naprawdę bardzo, bardzo źle.
2 lata temu Zarząd Województwa Lubuskiego prosił rząd Prawa i Sprawiedliwości o wprowadzenie stanu klęski żywiołowej. Czy Zarząd Województwa Śląskiego wystosował taką prośbę do ministra spraw wewnętrznych, do Ministerstwa Klimatu, do rządu?
Nie wystosował, nie widział na razie takiej potrzeby i tu muszę naprawdę wyrazić słowa uznania dla Zespołu Zarządzania Kryzysowego Województwa Śląskiego, ponieważ byłam pod gigantycznym wrażeniem. My byłyśmy tam z panią minister Hennig-Kloską w ten długi weekend. Objechałyśmy razem ze służbami ten zbiornik Dzierżno. On jest gigantyczny, to jest ponad 600 hektarów powierzchni, 20 metrów głębokości. I tam już naprawdę prawie nie było tych śniętych ryb na powierzchni. Były gdzieś tam jakieś pojedyncze sztuki w szuwarach i one były, ale oczywiście, absolutnie, oczywiście.
No ale jednak 100 ton, ponad 100 ton ryb zostało wyłowionych.
I to, jak ci ludzie, jak sprawnie zarządzali tą sytuacją, było naprawdę godne pochwały. Jestem pod wrażeniem i chciałabym, żeby wszystkie województwa tak funkcjonowały. Chciałabym, żeby dwa lata temu wojewodowie tak zarządzali tą sytuacją. Wtedy to nie miało miejsca. Tu naprawdę wielkie jakby podziękowania dla wszystkich służb. Ja wiem, że tam chwilami ponad 200 osób pracowało non-stop.
Rządowy Zespół Zarządzania Kryzysowego spotyka się w tej sprawie?
Rządowy Zespół Zarządzania nie. Międzyresortowy Zespół do spraw Odry spotyka się w tej sprawie co najmniej raz w tygodniu. Od co najmniej maja. Generalnie spotykamy się regularnie od początku roku, ale ostatnio bardzo często, jak Państwo sobie mogą wyobrazić, i zarządzamy tą sytuacją tak, żeby utrzymać to ognisko złotej algi w tym jednym miejscu i na razie się to udaje, także na razie poczytuję to jako taki światełko w tunelu. Znaleźliśmy doraźny, podkreślam, sposób na utrzymanie i powstrzymanie kryzysu przed wpłynięciem na Odrę. Też chcę jasno powiedzieć, nie ma na Odrze aktualnie śniętych ryb. Też się pojawiają taka dezinformacja non-stop w mediach społecznościowych zwłaszcza, że na Odrze sną ryby. Nie. Na Odrze nie sną ryby, chyba że to są jakieś pojedyncze gdzieś przypadki. Nie mamy takiej informacji na dziś, żeby na Odrze były jakiekolwiek problemy. Nie notujemy na Odrze w głównym nurcie wysokich poziomów algi. Ognisko algi jest w zbiorniku Dzierżno i w czwartej sekcji kanału Gliwickiego i tam udaje nam się je powstrzymywać i tą te wysokie poziomy algi zbijać tak, żeby nie wpływały do Odry.
Najwyższa Izba Kontroli skontrolowała jednostki administracji publicznej, które były odpowiedzialne za koordynację przeciwdziałania katastrofie na Odrze 2 lata temu i zacytuję fragment, jeden z głównych zarzutów, którzy kontrolerzy NIK przedstawili również opinii publicznej. Organy odpowiedzialne za bezpieczeństwo obywateli pozostawały bierne w pierwszej fazie kryzysu. W konsekwencji nie uruchomiono struktur zarządzania kryzysowego i nie wdrożono skoordynowanych działań. Rozumiem, że 2 lata po katastrofie na Odrze, rok po opublikowaniu raportu Najwyższej Izby Kontroli, te działania są lepiej koordynowane. Tak wynika z pani słów.
Tak, to co województwo śląskie zrobiło już od razu od pierwszych dni tych masowych śnięć na zbiorniku Dzierżno, wojewoda wdrożył zarządzanie kryzysowe, zebrał i spotkał się zespół zarządzania kryzysowego. Ja też miałam przyjemność uczestniczenia w jednym z posiedzeń tego zespołu, więc wiem, że tam służby były dosłownie od pierwszych godzin w pełnej gotowości. W pewnym momencie został zaangażowany WOT do pomocy. Zarządzali tą sytuacją bardzo dobrze. Naprawdę można było tylko sobie życzyć, żeby w 2022 coś takiego się działo. Natychmiast też poszła informacja nie tylko do pozostałych województw, tego też zabrakło w 2022 roku. Między innymi również przez nasz zespół międzyresortowy my co tydzień nie tylko spotykamy się w ramach tych głównych ministerstw i instytutów, ale również z 5 województwami odrzańskimi. Oni są zespoły zarządzania kryzysowego wojewódzkie, są z nami zdalnie na tym spotkaniu, więc natychmiast wiedziały o tym pozostałe województwa, również natychmiast wiedziały o tym kraje sąsiedzkie, które z nami żyją nad Odrą, czyli Czechy i Niemcy. I oni też mieli tą i mają od nas informacje na bieżąco.
Jednak czy obowiązkiem państwa jest odpowiadanie na powtarzające się kryzysy i katastrofy ekologiczne, czy likwidowanie przyczyn tych katastrof?
Obowiązkiem państwa jest i jedno, i drugie. I chcę tu państwa zapewnić i uspokoić, że i jedno, i drugie dzieje się. I możecie państwo naprawdę zaufać nam. Wiem, że to jest trudne po tylu latach braku transparentnej informacji.
No to jest bardzo trudne, pani ministro. To też jest trudne dlatego, że no, wybory odbyły się 15 października, nowy rząd został zaprzysiężony po 2 miesiącach. Od 9 miesięcy Koalicja Obywatelska wraz ze swoimi koalicjantami rządzą. No i co przez te 9 miesięcy się wydarzyło? Dlaczego resort klimatu i środowiska nie alarmował, nie interweniował, nie informował opinii publicznej o tym, że możemy być narażeni znowu na podobną katastrofę ekologiczną, z którą mieliśmy do czynienia 2 lata temu?
Alarmował, natomiast przestrzeń publiczna i medialna ma to do siebie, że dopóki się coś nie dzieje, to te informacje gdzieś tam może giną w przestrzeni tej medialnej. My takie informacje wysyłaliśmy w formie nawet notatek prasowych do mediów. Ja mówiłam o tym też w wywiadach, że ponieważ nie usunęliśmy jeszcze, a nasi poprzednicy nie rozpoczęli w ogóle tego procesu usuwania przyczyn występowania zakwitów złotej algi na polskich rzekach, na czele z Odrą, to wciąż grozi nam powtórka z katastrofy 22 roku.
To dlaczego przez 9 miesięcy, kiedy rządzicie, te przyczyny nie zostały usunięte?
I przez 9 miesięcy, kiedy rządzimy, zrobiliśmy więcej niż poprzednicy przez 8 lat. I zrobiliśmy, przy czym poprzednicy wyrządzili szkody. Aktywnie zadziałali na szkodę tego ekosystemu odrzańskiego, bo na przykład wydali 16 decyzji wydobywczych dla 9 kopalń na Śląsku. Wydał taką decyzję i uchwalili ustawę, która to umożliwiła, wbrew prawu europejskiemu, bez oceny środowiskowej. 19 decyzji wydobywczych, w których poprzedłużano koncesję kopalniom, które dzisiaj zrzucają tą sól między innymi do zbiornika Dzierżno, bez oceny środowiskowej, co oznaczało, że wiele z tych kopalń nigdy nie miało przeprowadzonej oceny środowiskowej, ponieważ poprzednie koncesje były stare i były wydane w latach, kiedy nie było jeszcze prawa europejskiego, nie mieliśmy ocen oddziaływania na środowisko. Więc dzisiaj ponosimy konsekwencje między innymi decyzji wydawanych przez pana ministra Henryka Kowalczyka, przez pana ministra Wosia, przez pana ministra Kurtykę, którzy na tę sytuację pozwolili. Co więcej, zakontraktowano pani minister Moskwa i pan minister Henryk Kowalczyk znów jako minister rolnictwa 250 milionów na stały monitoring, który miał zostać zbudowany na polskich rzekach. 825 punktów monitorowania do końca tego roku, z czego 25 punktów do monitorowania stałego do końca 2023 roku. I jak pan redaktor sądzi, ile punktów powstało powiedzmy w grudniu zeszłego roku?
Media informowały o tym, że było to o wiele mniej niż zapowiadanych.
W ogóle żaden nie działał. Zamontowanych było 6, a nie działał z tego żaden, a 250 milionów było już zakontraktowane, z czego 52 w formie zaliczki przekazane instytutowi, który miał to zrobić i nierozliczone, mimo upłynięcia terminów.
Rozumiem, że prokuratura już wie o tym, co się wydarzyło.
Prokuratura już wie, bo złożyliśmy w tej sprawie zawiadomienie i teraz sprzątamy po PiSie i sprzątamy tę sytuację. Natomiast chcę się skupić nad tym, co zrobiliśmy, oprócz tego, że wdrożyliśmy wyrok sądu administracyjnego na przykład, którego otwarcie nie wdrażał poprzedni rząd, dotyczącego czasowego wstrzymania prac budowlanych na Odrze ze względu na sytuację ekologiczną.
Poprzednicy powiedzieli, nie będziemy tej decyzji sądu wdrażać. My od początku roku ta decyzja została wdrożona, zostały powstrzymane wszelkie prace budowlane na Odrze do czasu zakończenia tej sprawy, wyjaśnienia sytuacji i to zostało zrobione. Zamontowaliśmy na razie 30 punktów monitoringu stałego, a GIOŚ pobrał 6,5 tysiąca próbek, przeprowadził ponad 80 tysięcy badań na tą prymnezynę na rzece Odrze na całej jej długości. Poza tym zobowiązaliśmy spółki Skarbu Państwa lub te z jakimś udziałem Skarbu Państwa do przedstawienia nam planów inwestycyjnych w instalacje odsalające. Postawiliśmy sprawę jasno i nowe zarządy spółek też to rozumieją, że nie możemy funkcjonować w trybie dotychczasowym, bo również spółki nie będą miały przyszłości nad rzeką, która jest martwa. I w tym roku powstanie pełen pierwszy plan kluczowych instalacji odsalających w głównych spółkach, które zrzucają tam dzisiaj swoje wody poprzemysłowe. Teraz również Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej rozwinął dla nas na podstawie wszystkich danych, które zbieramy między innymi z tego nowego monitoringu, który już działa, system prognozowania zasolenia na 72 godziny do przodu, tak żebyśmy mogli zacząć przewidywać, gdzie może pojawić się kolejna sytuacja zakwitu algi i sytuacja kryzysowa. To jest kolejne działanie. Również trwają prace legislacyjne, żeby naprawić bardzo toksyczną specustawę, którą przygotował PiS, nazywała się pięknie, dla rewitalizacji Odry.
Tak zwana ustawa odrzańska.
Tak, dużo rewitalizacji tam nie było, tam były głównie budowle, kolejna rozbudowa, kolejne betonowanie, przy czym nawet raport rządowy poprzedniego rządu powiedział, że przeregulowanie Odry było jednym z czynników wpływającym na zakwit algi i to my widzimy już po tych 2 latach bardzo wyraźnie, chociażby ze zdjęć satelitarnych. Tam, gdzie Odra jest, ma tak zwane główki, bardzo gęstą sieć, czyli takich betonowych budowli na obu jej brzegach, zwężających i lekko piętrzących środek rzeki. Tam widzimy najczęstsze i najszybsze wzrosty poziomów algi wraz ze wzrostem temperatury. To widać po prostu na zdjęciach satelitarnych i jak na dłoni, że tam są największe problemy. Więc również wzięliśmy się za przegląd Krajowego Planu Renaturyzacji, żeby zobaczyć, czy te działania zaplanowane dla Odry są wystarczające i wydaje się, że nie są. I wydaje się, że trzeba je wzmocnić. Wzięliśmy to również na warsztat. Również
Rozumiem, że minister finansów przeznaczy w przyszłorocznym budżecie pieniądze na to, żeby te wszystkie zadania, o których pani mówi, których pewnie jest jeszcze więcej, realizować.
musimy znaleźć finansowanie na te zadania.
Ile pieniędzy potrzebujecie?
Jedna instalacja odsalania kosztuje nawet do 1,5 miliarda złotych.
A ile ich potrzebujemy?
Potrzebnych tych instalacji będzie kilka, bo na pewno jedna w Lubuskim przy KGHM-ie i na pewno co najmniej jedna, być może więcej, prawdopodobnie więcej na Śląsku. Więc to będą wielomiliardowe inwestycje, natomiast musimy pamiętać, no, koszty interwencyjne dziś i koszty strat dla ekosystemu, koszty strat gospodarczych dla ludzi idą na pewno w dziesiątki, jeśli nie setki milionów złotych. Przez lata akumulują się i to będą miliardy, więc myślę, że tutaj wszyscy jesteśmy zdeterminowani i widzimy potrzebę tych inwestycji i je po prostu musimy znaleźć te pieniądze.
Jakie są obecne koszty, skoro pani o nich wspomniała, tego kryzysu na Górnym Śląsku?
Tu musimy jeszcze chwilę poczekać na zakończenie tego kryzysu, bo on trwa. Dopóki nie ustabilizuje się sytuacja na zbiorniku Dzierżno Duże, dopóty będziemy z tą zaporą dezynfekującą kawałek niżej na Kłodnicy, żeby zabezpieczać Kłodnicę i Odrę przed algą. I będziemy mogli te koszty w pełni podsumować na koniec. Na razie to było ten eksperyment badawczy, kosztuje na dziś około 150 tysięcy złotych. Do końca, jeżeli potrwa do końca sierpnia, to prawdopodobnie będzie około 300 tysięcy złotych. Natomiast podsumujemy pełne koszty i możecie Państwo być pewni i spokojni, że my będziemy to zawsze i tak jak teraz transparentnie komunikować. Chcę też powiedzieć, że właśnie tak podeszliśmy do całości zadania. Od początku, ponieważ współpracujemy z organizacjami pozarządowymi jako zespół międzyresortowy, spotykamy się w takim trybie comiesięcznym. Zaprosiliśmy organizacje pozarządowe na spotkanie, poinformowaliśmy ich o naszych planach, powiedzieliśmy, dlaczego musimy zastosować ten perhydrol, jakie są za, jakie są przeciw, jakie są ryzyka. Poprosiliśmy ich też o udział i o monitorowanie samego przebiegu tego badania. Zaprosiliśmy na miejsce. Wiem, że organizacje pozarządowe pobrały swoje próbki wody, bentosu, innych i jakby części tego ekosystemu i też je badają. Poprosiłam o to, żebyśmy się wymieniali tymi informacjami na bieżąco, bo wiedza to siła. Tylko w taki sposób transparentny, współpracując, wymieniając się tymi informacjami, możemy znaleźć remedium. Tak jak znaleźliśmy je na COVID, tak? Ta szczepionka została rozwinięta tak szybko, dlatego że wszyscy ze sobą współpracowali. Tutaj też tego potrzebujemy i jesteśmy, bardzo mi zależy na tym, żeby właśnie prostować wszelkie mity greckie, wszelką dezinformację, której pojawia się mnóstwo. Bardzo szybko staramy się reagować. Od razu, kiedy ludzie zgłaszają jakieś problemy, gdzieś pojawia się jakaś piana na wodzie, skąd to się bierze, Ściągamy naukowców, od razu przekazujemy tą informację. Także jeżeli Państwo też cokolwiek, nie wiem, obserwujecie, macie jakieś obawy, kierujcie te pytania na przykład do swoich wojewódzkich centrów zarządzania kryzysowego, kierujcie maile do nas, my będziemy na to odpowiadać na bieżąco, bo bardzo nam zależy na tym, żeby informacja była pełna, rzetelna, transparentna i żeby przeciwdziałać dezinformacji.
Informujcie też Państwo oczywiście Gazetę Wyborczą, która kontroluje również to, co się dzieje na Górnym Śląsku. Państwa gościnią była Urszula Zielińska, wiceministra klimatu i środowiska. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Program wydawała Martyna Turska, ja się nazywam Arkadiusz Gruszczyński. Do usłyszenia.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.